Na tyle duże to opóźnienie, że stwierdziłem, sam to zrobię.
To jak Google i YouTube w pięć minut, na co innego to stawiać, maintenance'ować i tym zarządzać, nie? To jest zupełnie inna rola.
I to ty jako tester, yy, powin-, jakby twoją rolą powinno być na przykład dodanie kolejnej fazy do tego pipeline'a.
Ale to, że gość chce sobie dodać dwa joby teraz i je wyklikać, no to nie jest ich rola, nie?
Okej. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Testers Unplugged. E, przed wami ja, Tomasz.
I ja, Artur Ziółkowski.
<laughs> Witamy was serdecznie. Dzisiaj e, kolejny, wydaje mi nam się ważny temat. Powiemy sobie troszkę o roli Q A w DevOps i e, jak testowanie e, odnajduje się w C I C D, jak bardzo jest istotne w tym testu, w tym, w tym całym C I C D, w tych procesach wszystkich. I e, tutaj od razu zajawimy, że troszkę mamy odmienne zdanie, jakby <laughs> często.
<laughs> Jak zwykle chyba.
A to, to też wynika z tego, skąd się wywodzimy, nie? Wywodzimy się z różnych środowisk, światów, tak.
<laughs> Tak, technologii i światów trochę.
E, ci, którzy jeszcze nie oglądali poprzednich odcinków, pewnie o tym nie wiedzą, więc zachęcamy.
Zachęcamy.
No okej. No dobra, Artur, jak według Ciebie łączy się ta rola, tak naprawdę, rola Q A z rolą DevOpsa? Wydaje mi się, że to troszkę działa na styku. Czy, czy, czy zgadzasz się ze mną, czy nie?
Jeśli chodzi o samego DevOpsa, to moim zdaniem nie powinniśmy w ogóle w tą stronę wchodzić.
Hmm?
I dajcie mi chwilę, dajcie mi to wyjaśnić, <laughs> bo to już widzę, że na bank ścięło białko wielu ludziom przed monitorami.
Mm.
E, moim zdaniem Q A powinien wiedzieć, jak to działa.
Mhm.
E, oczywiście powinien znać te narzędzia, bo ich używa, typu Jenkins, e, Kubernetes. Mniej więcej wiedzieć, czym to w ogóle jest i jak się tego używa, ale moim zdaniem nie powinien tym zarządzać. Ja pracując w zespołach, w dużych organizacjach, to jest zawsze osobny zespół, który dostarcza wszystko, całe rozwiązanie do zespołów. Czyli ja, ja jako Q A muszę poprosić tylko o Jenkinsa, oni mi to spawnują, czy jakiekolwiek przestrzeń na GitHuba, Bamboo, cokolwiek by to nie było, FreeCity, ja po prostu proszę, oni mi to spawnują i oddają mi admina i ja się wtedy tym mogę bawić. Ale jeśli cokolwiek tam klęknie, że ten serwis jest niedostępny, zabrakło mu ramu, pamięci, cokolwiek się nie instaluje poprawnie jak się powinno, albo nie deployuje, to nie jest już to mój problem, nie? Jeśli to jest problem z infrą samą w sobie. Więc ja y, jako Q A umiem z tych narzędzi korzystać, umiem sobie w Jenkinsie y, nie wyklikiwać jobów, tylko napisać sobie jakieś Groovy, skrypty D S L, żeby te joby się spawnowały, czyli umiem... Y, tak, więc umiem tą infrastrukturą zarządzać z, z poziomu kodu, automatyzować ją, ale w żadnym stopniu jej nie zarządzam nią i w żadnym stopniu nie maintenance'uję jej.
Infrastructure, infrastructure as a code.
I moim zdaniem e, Q A nie powinien iść w tą stronę, znaczy nie powinien. Jak ktoś lubi i zależy od organizacji, śmiało pewnie. Ale ja mam taki e, punkt widzenia, albo to wynika z mojego doświadczenia zawodowego i roli, w którą ja się wolę rozwijać, to ja wolę być bliżej biznesu, bliżej, bliżej architektury e, produktu, bardziej rozumieć produkt i być tu ekspertem, czyli wspierać linię e, od analizy i biznesu, niż bawić się we flakach e, jakiejś infrastruktury, której może nawet nie widać na zewnątrz tak naprawdę, z punktu widzenia osób, nie wiem, wyższego managementu i tym podobne, bo tak naprawdę ich to mało obchodzi, nie?
Mhm. Okej. Aha. Okej, okej. Zgodzę się z, z tobą w, w jednym aspekcie, w tym, że tester nie powinien zarządzać tymi wszystkimi, nie wiem, toolami, C I serwerami i tak dalej, jak najbardziej. Ale z kolei tworzenie pipeline'ów. Załóżmy, że mamy pipeline, który zawiera etap budowania, kompilacji i jakichś testów jednostkowych. Czy ty jako tester, y, powin-, jakby twoją rolą powinno być na przykład dodanie kolejnej fazy do tego pipeline'a, bo na przykład chcesz dodać testy A P I albo testy U I.
Tak.
I teraz, czy to nie jest troszkę skill DevOpsowy? Bo mi się wydaje, że to jest taka cienka granica, bo ym, ktoś może powiedzieć, że to już jest DevOps, w sensie taki skill DevOpsowy, a ktoś powie, że nie.
O nie, to myślę, że jakbyśmy poszli definicją to, że to już jest DevOps, to ludzie, którzy się tym zajmują tak na pełnym, na, pe, na pełnym etacie, to by się obrazili teraz bardzo.
No. Nie no, C I nie. C I C D jest, tworzenie pipeline'ów jest częścią e, roli, wydaje mi się, DevOpsów i jednej organizacji.
<laughs>
Za to odpowiedzialni są też DevOpsi. Czy powinni, to jest inna kwestia, nie?
Moim zdaniem z kolei nie powinni, bo to jest takie zawracanie trochę im tyłka. Oni się powinni zajmować spawnowaniem tej infrastruktury, dbaniem o tym, żeby ona działała, żeby ona miała zasoby, monitorowaniem jej, żeby ona nie, nie została zagłodzona.
Aha.
Ale to, że gość chce sobie dodać dwa joby teraz i je wyklikać, no to nie jest ich rola, nie?
Okej.
No przecież to patrząc na to, że masz dwóch, trzech, czterech DevOpsów w firmie, a użytkowników takiej infrastruktury potem pięćdziesiąt, no to ci ludzie są potem jak w jakimś I T, I T service desku.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, ciągle podnoszą telefony i mówią, a zmieńcie mi parametr, a dodajcie mi tam pipeline. No to jest niezarządzalne.
I wydaje mi się, tak, i wydaje mi się, że to ważny temat podnosisz o, o tą granicę tej autonomii, nie?
<laughs>
I wydaje mi się, że ta granica tej autonomii jest różna w zależności od organizacji oczywiście. I tutaj podałeś przykład tej dużych organi- dużej organizacji, w której ty się wywodzisz, gdzie jest osobna dywizja DevOpsów, gdzie jest multum różnych zespołów i pewnie jest podejście takie ticketowe, grube, że wrzuca się coś na service desk i to tam się mieli, mieli, mieli.
Mhm. No tak.
No ale zwróć uwagę, są bardziej takie agile'owe organizacje, które zatrudniają mniej ludzi, gdzie zespołów jest dużo mniej i wydaje mi się, że w tych przypadkach, i to jest mój case, gdzie autonomia, jeśli chodzi o wykonywanie e, czynności DevOpsowych, jest troszkę większa, w szczególności jeśli mówimy o tych rolach bardziej seniorskich, jeśli mówimy na przykład o devach, czy nie wiem, innych rolach, powiedzmy I T, I ta autonomia jest dosyć, dosyć taka szeroka. Eee, ja na przykład jako tester, mój case jest taki, wydaje mi się, troszkę wyjątkowy, bo ja, ja jestem częścią zespołu cross-teamowego, można powiedzieć Q A DevOpsowego, tak się nazywa ten zespół, gdzie ja pełnię rolę testera wraz z jednym kolegą i mamy dwóch DevOpsów, ale obecnie te czynności, które ja wykonuję i wykonują moi koledzy z krwi i kości DevOpsi, one są bardzo podobne i z tym, że ja wykonuję te czynności w kontekście testowania szeroko pojętego, na przykład tworząc pipeliny, tworząc monitoring, albo tworząc monitoring, żeby skorelować błędy per e, jakieś tam issue, które się dzieją na poziomie, nie wiem, logów i tak dalej.
Mhm.
E, jakieś notyfikacje slackowe dodatkowe, żeby observability zwiększyć. Tego typu, za, te, za tego typu rzeczy jestem odpowiedzialny akurat ja, ale nie mówię, że w każdej organizacji musi tak być, nie? To jest, wydaje mi się, troszkę taka, moja rola jest taka troszkę, no, wyjątkowa.
No dobra, no ale yy, dbasz o infrastrukturę, stawiasz więcej tych Kubernetesów, spawnujesz Jenkinsy.
Jeśli jeśli chodzi o infrastrukturę testową, na przykład pod U I, to sam stworzyłem rozwiązanie oparte na mm, azurowym serwisie Azure Batch, który sam stawia V M-ki pod testy U I-owe.
Mhm. Mhm.
Więc ja to stworzyłem jakby od zera i jest w miarę skuteczne, stabilne i też nie jest kosztowne. Wiadomo, są gotowe rozwiązania do U I, na przykład my korzystamy z Playwrighta, Microsoft Playwright Testing, który jest dedykowane, no ale jest stosunkowo drogie. Ja zrobiłem taką alternatywę, ale przed <laughs> powstaniem jeszcze tego Microsoft Playwright, więc ale jak później porównywaliśmy sobie oba rozwiązania, no to ja za jeden set testów, który, który liczył siedemset scenariuszy testowych, w moim rozwiązaniu Azure Batchowym płaciłem trzydzieści e, eurocentów, a w tym Microsoft Playwrightowym euro siedemdziesiąt.
Przy, tak, bo to jakby narzędzie się rozwija obecnie. Mhm.
Biorąc pod uwagę, ile tych buildów puszczamy dziennie, miesięcznie, no to są koszty naprawdę, oszczędności są spore, nie? Ja akurat tymi sprawami się zajmuję. I teraz z czego to też wynika, że się zajmuję, bo po prostu to lubię też, nie? I teraz to też fajnie, o czym wspomniałeś, że jeśli ktoś lubi, to nie ma problemu, tak?
To, i organizacja pozwala, nie?
I organizacja pozwala.
I daje przestrzeń, no to spokojnie, można się rozwijać.
Ja nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, twojej organizacji, żeby dawać, nie wiem, jakieś mocne adminowe permissiony, mówimy o fintechu, nie?
Mhm.
Więc tutaj wydaje mi się, że to jest większa taka asekuracja, jeśli chodzi o dopuszczanie.
No i mi spawnują, dostaję odpowiednie uprawnienia, że mogę sobie tam spawnować te joby, pisać w Groovim, D S L i tym podobne i administrować tym, co potrzebuję i, i tyle.
Aha.
I więcej nie potrzebuję tak naprawdę.
I tyle.
Ale cokolwiek z tą infrastrukturą klęka, ona jest niedostępna, tam się jakiś upgrade nie udał, nie spawnują się Kubernetesy, agenty i tym podobne, no to już wystawiam ticket i czekam, nie? Oczywiście jest to wolne, no bo jak to się mieli na service desku, to potrwa od godziny do dwóch dni.
I równie dobrze można powiedzieć, że i równie dobrze można powiedzieć, że przez dwa dni C I C D się w ogóle nie ma, nie?
Żeby. <laughs>
I nie ma ani regresji, ani testów i tyle. I kawa, <laughs> i fajrant.
I to jest, sorry, że ci prze-, i, i sorry, że ci przerwę, to jest jeden z powodów, dla których ja się nauczyłem DevOpsa. Yy, mówię, mówię o skillach, bo yy, DevOpsi w organizacji, w której ja pracowałem, nie mieli czasu albo ten, to opóźnienie w jakimkolwiek działaniu tego zespołu DevOpsowego było na tyle duże to opóźnienie, że stwierdziłem, sam to zrobię, albo nauczę się, jak to zrobię, tylko dajcie mi uprawnienia, nie?
Mhm. Pewnie.
I y, będę uważał, żeby czegoś nie popsuć, nie? Tutaj też y, wink, nie? Ale no to też znowu zależy dużo od organizacji. I ja pewne rzeczy wolałem sam wykonać, y, żeby oszczędzić czas po prostu, nie?
Ale w dużej organizacji to nawet nie dostaniesz uprawnień, nie?
Oczywiście, jak najbardziej.
To możesz requestować i ewentualnie możesz tylko na, napisać maila, że ci przykro, że od dwóch dni nie ma C I C D i nic z tym nie zrobisz.
Mhm.
Ewentualnie w dużych organizacjach, jeśli są jakieś takie faktycznie problemy i zespoły Q A-owe potrzebują DevOpsa, no to się po prostu requestuje o resource w postaci jednej osoby slash zero pół na etatu, żeby osoba była taka ad hoc z doskoku jako support.
Mhm. Mhm.
E, ale e, moim zdaniem, jeżeli firma nie ma zatrudnionego oficjalnie DevOpsa i próbuje to robić rękoma Q A tak oddolnie, typu weźmy sobie trzech deweloperów Q A albo dwóch, albo pięciu deweloperów i o, ci testerzy tam postawią, postawią Jenkinsa przy okazji, między tam pisaniem y, testów, dokumentacji i wszystkiego innego, to tak naprawdę to ta organizacja się okłamuje, nie?
No nie. Mm.
Moim zdaniem DevOps w zespole z doskoku albo na cały etat, to zależy od, od potrzeb zespołu, jest dzisiaj wymaganą rolą w organizacji, tak samo jak tester i tak samo jak deweloper. To, to, to są jak lekarz, pielęgniarka i szpital razem.
Jak najbardziej.
Nie ma, to te role nie idzie ich odseparować. Nie? Te narzędzia są potrzebne. DevOps jest tak skomplikowany, jest tak dynamicznie też rozwijający, jest tyle masy rozwiązań od chmur i innych rzeczy, które można zaproponować do organizacji, że będąc dzisiaj testerem i będąc specjalistą od testów, czyli znać się na... My też mamy naście frameworków różnych, w których musimy być ekspertami, nasz świat się, nasz świat się też mocno dynamicznie zmienia samego Q A, że sobie nie wyobrażam być ekspertem w obu branżach i udawać, że wiem, o czym tak.
Mm, to prawda. Mhm. Mhm. Być dobrym po prostu, nie?
No nie, to jest zbyt szeroka gałąź, żeby to robić porządnie. O ile organizacja pozwala, spoko, ale na dłuższą metę to musi być dedykowany resource, tak jak ty mówisz.
Mhm.
Ty tak naprawdę robisz tą rolę, gdzieś tam jesteś Q A na, na pół gwizdka, <laughs> na, czy, czy, czy na ileś tam procent.
No. Wiesz co, ja dużo, ja dużo, dużą rolę pełnię, jeśli chodzi o jakąś ewaluację, e, jakichś, wiesz, narzędzi, które mam wprowadzać, szukanie jakichś wąskich gardeł albo missing gaps w pokryciu.
Mhm.
Na zasadzie mm, ostatnio zrobiliśmy e, na przykład e, performance regression testy, które nam sprawdzają czas ładowania poszczególnych dashboardów.
Mhm.
I to było moje zadanie, nie? Tylko że to zadanie wymagało też dużego, dużych skilli, znaczy szeroki, może nie szeroki, jakichś tam skilli DevOpsowych też. Inaczej, mógłbym to zrobić nie mając tych skilli, ale wtedy musiałbym, e, musiałbym nad tym pracować dwie osoby, musiałbym komunikować się z DevOpsem, zlecić mu jakąś część tego, nie? Z tego zadania, nie? A ja mając uprawnienia zrobiłem to sam, od początku do końca kompleksowo, yy, jako Q A, nie?
No dobra, no ale dzisiaj powiedzmy, że w miejscu, w którym jesteśmy, albo z wiedzą, którą gdzieś tam powiedzmy mamy poprzez naście lat już mhm. pracy w różnych organizacjach, no to jesteś w stanie sobie pozwolić na taki komfort, żeby sobie tam pogooglować teraz, jak się stawia Kubernetesa, bo ty testy piszesz w pięć minut między jedną kawą a drugą, nie?
Hmm?
No bo to napisanie testów dla ciebie w Playwrightie czy w jakimkolwiek innym narzędziu.
Zależy od scenariusza, to wiadomo, nie?
No, ale napisanie jakiejkolwiek biblioteki i skodzenie czegoś to jest chwila, no bo te rzeczy, na, na tych rzeczach już zjadliśmy, zjadłeś zęby, więc masz czas, żeby się takie rzeczy pobawić. No ale jeśli mamy jakąś organizację początkową, albo masz midów, Q A-ów, który, dla których samo pisanie testów jest jakimś tam wyzwaniem, nie? No musi pomyśleć, no to jest, wszystkiego się uczymy, nie? Albo junior, juniorskie i nie, nie mieć tam zaplecza DevOpsowego, powiedzenia, ty jesteś DevOpsem, no to jest proszenie się o walnięcie w ścianę, nie?
E, wiesz, to jest też różnica w seniority, kogo zatrudniamy, czy chcemy troszkę oszczędzić, zatrudniamy mida, który będzie się skupiał na po prostu tworzeniu testów e, jakichś tam automatycznych i troszkę mu to czasu zje, czy zatrudniamy automata, kolokwialnie mówiąc automata seniora, który e, automaty zrobi ci, wiesz, w chwilę i jeszcze coś tam ogarnie kompleksowo z DevOpsem, nie? E,
Tego słowa kompleksowo się tu boję, nie? Ogarnie z DevOpsem bym się zgodził, nie? Ale to kompleksowo to jest, no bo...
dobra, kompleksowo może zbyt, zbyt mocno. Kompleks, nie, kompleksowo w kontekście nie w obszarze DevOps, ale mając zadanie stworzenia jakiegoś rozwiązania, żeby wykonać to bez pomocy <laughs> DevOpsa bardziej, nie?
Mhm, mhm.
Albo bez jakiegoś tam mocnego angażowania DevOpsa, nie? Bo zakładam, że są też osoby, automaci, którzy na przykład nigdy nie tworzyli pipeline'ów, nie? I tutaj znowu, no, angażujesz czas kogoś, nie? Pomóż mi stworzyć pipeline pod to. Na przykład, nie?
No to ja, no to ja uważam, że Q A powinien umieć takie rzeczy, bo to jest tool, którego używasz.
Wiesz, o co chodzi. Hmm?
C I C D y, to są toole, których my używamy na co dzień w kontekście i regresji, daily, nightly, smoking.
A monitoring, a monitoring na przykład, nie wiem, Grafana jakaś, e, bazy pod Grafana, jakiś InfluxDB, Prometeusz, w sensie, wiesz, wizualizacja jakiś.
Mhm. Nie, no Grafanę, nie, no to to też bym powiedział, że to jest używanie tego to tak, stawianie tego, chociaż stawianie tego to już nie jest jakieś, nie jest,
No dobra, ale jakbyś miał na przykład, nie wiem, e, to jest taki abstrakcyjny case, go się nie stosuje, ale załóżmy, że chciałbyś, nie wiem, Jakieś e, e, części raportów z testów wrzucić do Grafany, nie?
no. Grafana jest w ogóle w Q A bym powiedział mandatory w ogóle. Takim narzędziem podstawowym, jeśli ktoś nie używa, to to jest najlepsze wykresy, jakie można narysować, a to wszyscy powie...
Customizowalność jest, mas- jest super, nie?
A, a, a wszyscy, którzy patrzą w Excele i płacą za Excele, jak mają wykresy, to to jest najlepsze, żeby pod czymś udokumentować naszą pracę, bo same zielone logi mało kogoś obchodzą, a tam fajnie można sobie rysować w historii.
Tak. Fajnie można sprzedać e, gdzieś tam dalej.
Tak, no ile automatów rosło, ile testów przyrasta, że mamy ciągle te same osoby, no wiele rzeczy idzie pod to piąć.
<laughs> Fajnie robić to, wiesz, na wykresie Gantta, wiesz, w czasie, nie?
Tak, więc Grafana to jest taki jeden z tooli, których też powinniśmy jako Q A-owie używać na co dzień.
A nie...
To powinno być y, mandatory, moim zdaniem, nie?
Okej. No dobra.
No ale to też nie jest y, nic fancy w kontekście, wiesz, stawiania y, jakiejś infrastruktury na cloudzie i tym podobne, nie?
Mhm. Okej, dobra.
No bo to jest proste dosyć zadanie, nie? Postawienie jakiejś tam Grafany i Postgresa pod to i żeby sobie jakąś bazę pod...
No, no wiesz, w Dockerze wszystko zrobisz, nie?
po...
A właśnie, Docker. Kubernetesy. Twoim zdaniem warto y, takie skille posiadać jako tester?
posiadać. Wszystkie skille warto.
Nie. Czy, czy inaczej, czy y, wniesie dosyć dużo jakby w twoją pozycję, rolę Q A, patrząc ogólnie na rynek?
<laughs> Ciężkie pytanie. Muszę, muszę sekundę pomyśleć.
Bo ja, bo ja jakby wykorzystam ten czas na, na zamysł.
No.
Ja widziałem masę ofert e, na testerów automatyzujących, gdzie widzę Kubernetes. Docker to już w ogóle o Dockerze nie, nie wspominałem. Docker to już jest w ogóle standard tam, niezależnie od roli.
Mhm.
E, ale Kubernetes, chmura.
Tylko że jak zrobisz zoom in potem na te rzeczy, to tam jest Docker wymagany dlatego, że twoja V M-ka stoi na Dockerze. I to jest koniec, i to jest, i to jest koniec twojej pracy z Dockerem.
Oczywiście, że tak. Tak, zgadzam się z tym.
I to jest, no okej, użytkownikiem być to jest jedno, nie? I, i, i Kubernetes to nie ma problemu. To ja Google i YouTube w pięć minut, na co innego to stawiać, maintenance'ować i tym zarządzać, nie? To jest zupełnie inna rola.
I to jest kolejny temat na podcast, na, na, na rozmowę o ofertach pracy i jak są tworzone, nie?
<laughs> Tak, no. No tak jak wszędzie jest bash, nie? Potrzebny. No tak, też sobie napiszę dwa skrypty, nie? To nie ma problemu.
Tagi, słowa kluczowe.
<laughs> Tak.
Nieważne, czy wiesz, robisz to jako read-only user, czy masz to utrzymywać i cuda na kiju na tym robić, pojawi się tam tool, nie?
Dokładnie. Ja, ale w, w, jakim, w jakim zakresie, nie? Właśnie, czy to jest maintenance, czy po prostu używanie, nie?
No właśnie. I tego brakuje w ofertach.
To by się przydało, tak, to prawda.
I to by się przydało.
O, że masz Kubernetes i masz w maintenance jako, jako user, nie?
Albo, nie wiem, obserwowanie logów, gdzieś tam są ser- jakieś tam pewnie serwisy, nie?
No to byłoby spoko, jakby to było takie doprecyzowanie ofert pracy. Więc moim zdaniem używać tak, bo się możemy spotkać w pracy, ale moim zdaniem to są takie umiejętności, jeśli jesteś się, jest się w Q A, a to są raczej ludzie, którzy mają mocny research, no bo raczej Q A-owie z tego słyną, że mają e, dosyć mocny research i umią wyjść drzwiami, wrócić oknem, a potem kominem, więc idą sobie, są w stanie sobie znaleźć informacje, więc takie Kubernetesy, Dockery na, dla codziennej pracy, to wydaje mi się, że osoby są w stanie sobie to wygooglować, slash się nauczyć to chyba w parę minut.
Mhm.
Trochę deprecjonuję, ale takie używanie spoko, ale żeby się bawić w całą infrastrukturę i wymyślać ją, no to jeśli organizacja tego potrzebuje, to to jest na pewno osobna rola.
A, mhm. A i świetnie sobie radzi w tematach związanych z chmurą, nie? Jeśli, bo tam wiadomo, mamy interfejs gdzieś tam w Azure, czy w G C P, czy w A W S-ie.
Mhm.
No to masz krok po kroku, jak wykonać jakiś tam, wiesz, postawić coś na przykład, nie?
Mhm.
E, nie wiem, jakąś baskę, jakiś app service czy coś, więc wydaje mi się, że ta wiedza y, DevOpsowa staje się coraz bardziej taka dostępna, też ze względu na A I, nie? Ogólnie.
Problem z DevOpsem nie jest, z takiej, z mojego doświadczenia już, problem z DevOpsem nie jest coś postawić.
Mhm.
Z DevOpsem jest problem to utrzymać.
Mhm.
Że postawienie to, żeby to raz działało i o, mam, to jest fajnie, ale potem jak zaczynają się upgrade'y tych wszystkich systemów, wersji, wszystkiego, czego używasz, to wszystko się może wywalić w każdym momencie i to jest problem, żeby potem to połatać na tych sznurkach, że a, tu się zupgrade'ował y, Ubuntu, albo tu coś tam, tu Docker upgrade, a tam Java w tle i to się wszystko pff, potem nie, nie staje tak, jak powinno wstawać.
Mhm. Mhm. Okej, okej. Mhm. Tak.
I to jest moim zdaniem taka umiejętność w DevOpsowej, że on i tak naprawdę musi, równie dobrze możesz mieć problemy z siecią, nawet wewnętrzną e, do serwerów i ci uwala V M-ki. Miliony rzeczy, trzeba iść i dobrym z sieci nawet e, w infrastrukturze.
Tak, w sieci jak najbardziej.
Więc to jest bardzo szerokie e, umiejętności i to jest moim zdaniem totalna, totalnie osobna kategoria i mandatory, wymagany pozycja w zespołach i Q A powinien tylko umieć tego używać, żeby im nie zawracać, tak jak żeśmy rozmawiali, na potrzeby pipeline'ów, jobów, nie zawracać im głowy, no bo nie od tego oni są, żeby z-, nam zostawić dwa pipeline'y więcej, to powinniśmy umieć robić sami yy, i supportować na przykład w tym też deweloperów.
Tutaj, tutaj głowy. Mhm.
Deweloper też, deweloperzy też powinni to umieć robić. Dlaczego Q A to ma robić? Jeśli deweloper potrzebuje, niech sobie dostawi e, na potrzeby jakichś tam swoich testów, jeśli coś tam robi.
Mhm.
E, użytkownik tak, nie admin.
Okej, jeszcze coś dopowiem tutaj. Ja nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, żeby ja jako tester angażowałbym się na przykład w infrastrukturę produkcyjną, wiadomo, to na czym stoi system środowisko produkcyjnym, nie?
A to już w ogóle.
E, bo tutaj wiadomo, tutaj e, znaczy ryzyko jest dosyć spore, ale wszelkie, wszelka infrastruktura, która jest powiązana z developmentem, czy to C I C D, czy są C I serwery na przykład, czy to są pody, jakieś Kubernetesy, w ramach tego, co, co potrzebuję, w ramach testowania, ja jakby dawałbym mimo wszystko dużą autonomię, o ile nie ma takich uwarunkowań typu Fintech na przykład, jakieś takie domeny bardzo, że tak powiem, restrykcyjne, że tam trzeba uważać z danymi i tak dalej.
Bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo, więc e, tutaj też kwestia jest e, backupowania e, osób, DevOpsów, nie?
Mhm.
Tutaj to nie może być jedna osoba, to musi być co najmniej dwie, trzy więcej, bo wiadomo, nie?
No nie. Dlatego tym bardziej uważam, że to powinna być osobna osoba.
Tak. Ja jeszcze, no, no.
Że Q... No, mów.
Jeszcze ostatnią rzecz tutaj, nim skończy nam się czas. Jak oceniasz jakby wartość skilli DevOpsowych dla testerów, ale w kontekście ogólnie rynku I T? Czy nie jest to troszkę tak, że niektóre osoby chcą uczyć się DevOpsa w troszkę większym zakresie, nawet niż jest to wymagane w organizacjach, dlatego żeby mieć ewentualną opcję przeskoku z ról testerskich na role DevOpsowe? Jak, jak, jak to widzisz?
Wydaje mi się, że Q A ma wiele, to, to jest w ogóle dlatego, dlaczego lubię bardzo ten, ten kawałek ciasta z całego I T, bo on ma wiele możliwości dróg rozwoju, bo możesz iść oczywiście od samego manuala, potem po automata, i, ale potem za automatem, czy tam nawet za manualem się otwierają różne drzwi, nie?
Mm.
Mogą, możesz iść potem w analizę, w biznes analizę, możesz być blisko biznesu, wymagań, a nawet klienta czasem, nie?
Tak.
Więc możesz iść w taką stronę trochę biznesową, z kasą i tam z panami w garniturze w restauracji załatwiać biznesy. A równie dobrze możesz iść tak jak w twoim przypadku, iść w DevOps, we flaki i w te wszystkie niskie rzeczy. Więc to zależy, kto co woli. Biznes, analiza to jest chyba bardziej takie naturalne dla Q A, moim zdaniem, no bo jesteś tego bliżej, pracujesz z wymaganiami, chcesz lepiej rozumieć produkt, więc te wszystkie...
Mhm. Chcesz lepiej pokryć testami pewien produkt jeden.
Tak, więc wszystkie te rzeczy, po co robimy tą zmianę, no bo widzisz teraz zmianę, że klient by chciał i położył tam walizkę z milionem dolarów i, i dlatego to robimy, więc widzisz większą sens zmiany w jakimś pro, w, w projekcie, w produkcie. Ale z kolei jeśli się uda przebranżowić albo nałapać takich skilli DevOpsowych, jak, jak, jak ty masz i o, o których ty opowiadasz, no to tak naprawdę masz drugi zawód wyuczony też, nie? Chociaż analiza i analityk biznesowy to też jest zawód, jakby nie patrzeć, porobisz sobie kursy I R E B a i z wymagań i też y, możesz się przebranża- przebranżawiać w, w tą stronę. Mm, zależy chyba kto co lubi.
Mhm.
Warto pewnie iść w obie, od tego kto co lubi, a jak ktoś to coś lubi, to znajdzie i pracę i, i pieniądze w odpowiednie, jakie będzie chciał w obu.
Tak jest. I tutaj fajną kwestię powiedziałeś o takiej multidyscyplinarności. Myśmy fajnie rozmawiali troszkę na ten temat przed i mówiliśmy o takiej czynności full stackowania ról, nie?
Mhm.
Że E, <laughs> role e, są e, coraz więcej jest wymagane w rolach, które kiedyś się wymagało dużo mniej, nie?
<laughs>
I to jest, wydaje mi się, że to jest też fajny temat na którąś z naszych odcinków. Dawajcie znać w komentarzach, jeśli uważacie, że taki temat byłby ciekawy dla Was, albo podajcie jakieś inne tematy, które byłyby ciekawe.
Pewnie. Zachęcamy. I dajcie znać, w którą wy stronę wolicie iść.
No,
W analizę czy w DevOpsy.
albo jak, tak, albo jak jest w waszych organizacjach obecnie, jak mocno wchodzicie w rolę DevOpsa, będąc formalnie w roli Q A.
Tak.
Jesteśmy bardzo ciekaw tego.
Dokładnie.
I co? Na tym zakończymy.
Zachęcamy.
Zachęcamy i dziękujemy wam bardzo.
Do zobaczenia.
Do następnego.
Hej.
Hej.